Zizi Buczek podjazd drugi. Nie Zizi, ale w kolano ci jedno zajebie.
Kurwa ty, tak kapsel kurwa siedzi kurwa.
No tu!
Proszę cię.
Bydlaku pierdolony!
Proszę cię! Proszę cię! Damian!
Coś zajebie butelkę. Butelkę! Trzymaj butelkę! Coś, co się kurwa boisz?
Proszę cię, Damian!
Ty kurwa, zeszalę cię kurwa. Które kolano? Nie chcesz dostać renty?
Proszę cię.
Dobra, chuj, niech ci będzie.
Posłuchaj, ty w dupę żeś kurwa twoja mać bydlaku!
Nie!
No rentę dostaniesz!
Nie!
Bo zaraz ty dostaniesz rentę.
Co?
Proszę cię, proszę cię.
Nie bój. Nie boisz się? <laughs>